Dobra, więc cześć, siema, witajcie z tej strony Airo i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, jesteśmy już przy drzwiach. Podszedłem tutaj, bo tutaj było ładne oświetlenie, więc musiałem z tego skorzystać, ale oczywiście idziemy dalej z fabułą. Zobaczymy, co teraz się stanie.
Mistrzu.
To błąd, że przybyłeś bez broni.
Nie bez broni.
Myślisz, że miecz świetlny czyni cię Jedi?
Nie. Bycie tu. Wspomnienia dręczące mnie od braki. Nie będę od nich uciekać.
Zobaczmy więc, jaką śmierć niesie ci odwaga.
O shit.
Pokaż mi, co naprawdę potrafi. Leć! Nie dorównujesz mi mocą. To się nie uda. Naprawdę niczego się nie nauczyłeś? Imponujące.
Tutaj teraz trzeba altować. Sorry w ogóle, że ja nic nie mówiłem, ale po prostu byłem ciekawy, jak to, jak to wygląda
Siła to odpowiedź?
Nie.
jako... To jest efekt kulminacyjny.
Mistrzu. Nigdy nie zapomnę. Ta strata jest częścią mnie. Uszanuję twoje nauczanie. I twoją ofiarę.
Pamiętaj, wytrwałość ujawnia ścieżkę.
Wow. Czekajcie, ja tutaj sobie na bok yy, przejdę, bo chcę tylko powiedzieć, co ja o tym sądzę, bo to powiem wam, że według mnie te wrota to były takie, można powiedzieć, yy, z mocą. One miały na za, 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 o kurde, za, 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 za zadanie po prostu nas sprawdzić, czy uda nam się przejść jakby próbę tego, że pogodzić się z własnym losem, czy coś w tym stylu, nie wiem dokładnie, ale udało nam się przejść jakby tą próbę i teraz idziemy dalej. I powiem wam, że naprawdę jest fajnie, fajna jest ta gra coraz bardziej.
Trzęsie się ze strachu.
Serio nie mam żadnych mocy? Czy ja serio użyłem na tym... Jezu Chryste.
Nie dajcie mu się pozbierać.
Na moim mistrzu, nie używając na, na jego mocy mocy.
Nie powstrzymasz nas.
No, spoczuniu, nie?
Zapłacisz za grzechy Jedi.
Fuck you. Oni są mocni. Przynajmniej na tą chwilę, bo czasami...
To prawdziwa siła.
No, ej kurwa, sorki. Przepraszam. Trochę mi się wymknęło. No ale wybaczcie, ale naprawdę powinni oni... Powinni oni dostać to. A trochę... Tak trochę nie dostali. Dobra, typie już. Dobra, nice. Nice. No, strzelaj do mnie, no. No git. Czyli tak, yy, po tym można wchodzić. Tak, można, ale ja na razie nie chcę. Ja chcę zobaczyć, co tutaj mamy ogólnie. Bo jednak teraz, na tą chwilę, jak jest ta historia dosyć, ale to dosyć pogmatwana, a jeżeli nie pogmatwana, to po prostu ciekawa, że chcę wszystko sobie tutaj zobaczyć, czy wszystko jest, jako obczaić każdą miejscówkę, żeby niczego nie pominąć, bo jednak to jest prawie że końcówka. Tak sądzę.
Nie powinniśmy tu być. To przeklęte miejsce.
Nie bój się. Mamy umowę. Obiecałaś, że nauczysz mnie swojej magii.
Wow. Teraz, czy jej magia była, jakby można to powiedzieć, takim, kurde, e, magią jako mocą, ciemną mocą, jako ciemną stroną mocy, o to mi chodzi.
Me poległe siostry. Ten człowiek obiecał, że umożliwi nam zemstę, ale tylko jeśli nauczę go naszej magii. Wybaczcie. Muszę wesprzeć Malikosa.
Uu, to jest jakieś pewnie miejsce modlitwy, tak sądzę, bo jednak jeżeli tutaj ona tak prosiła te swoje siostry, no to jednak coś to musiało znaczyć. Dobra, i teraz tak, my, będąc tutaj, możemy coś zrobić, czy tak w sumie nie? E, chyba nie. Dobra, tutaj mamy przejście takie pomiędzy ścianami, takie wąskie, ale uda nam się przejść, bo my chudzi jesteśmy. Więc na spokojnie uda nam się dotrzeć do dalszej części po prostu tego jakby miejsca, o to mi chodzi.
Więc Powróciłeś. Odważny, ale głupi.
Możliwe. Merrin, tak? Jestem Cal Kestis. To, co słyszałaś o Jedi, to kłamstwo.
Tak mówisz, Cal. Malicos też wiele mówił.
Taron Malicos był Jedi, ale kim jest teraz tego? Tego nie wiem. Wiem za to, że miecz świetlny nie czyni z ciebie Jedi.
Co więc czyni?
Dbaliśmy o pokój. Zdradzili nas ci, których strzegliśmy. Ściga mnie Imperium. Ja mogę być jednym z ostatnich.
Jak ty.
Byłam dzieckiem, kiedy nadszedł atak. Wojownik uzbrojony w tę broń zstąpił na nas i zabił mój lud, moje siostry. I zostałam sama wśród ciał. Malicos przybył i obiecał mi zemstę, jeśli w zamian zdradzę nasze sekrety.
Wiem, co to znaczy stracić wszystko. I Malicos niesłusznie to wykorzystał. Nie musimy być wrogami.
Przyda ci się.
Ej, znów zniknęła.
Będę czuwać.
Wynośmy się stąd.
Malicos jest blisko.
U.
Możesz zawrócić.
Nie mogę. Stawką jest życie.
Czyje życia?
Nie, wolę sobie zawrócić.
Niewinnych. Dzieci wrażliwych na moc, które będą mordowane.
Tak jak my.
Bo sorki, że ja czasami teraz tak mi mówię, ale jestem naprawdę ciekaw tej historii i w ogóle, ale jedno z teraz, pewnie się zapytacie, czemu się cofam w sumie, ale to jest bardzo przemyślane, bo popatrzcie, teraz czeka nas e, walka z tym Jedi, jako z tym Malicos, tak chyba on miał. I teraz tak, nie mamy dużo mocy, od, chcę po prostu sobie odnowić moc i chcę sobie odnowić życie. Jeżeli sobie odnowię to, to będę miał po prostu łatwiej. Teraz są tutaj dwoje tych e, całych braci nocy. Ich łatwo zbejtować, jako przejść, więc wystarczy tutaj sobie do tego przejść. Oni dalej nie przejdą, bo oni są po prostu za grubi, przynajmniej tak mi się wydaje. Nawet jeżeli to nie mogą przejść tak czy siak. No tak, zobaczymy, czy oni umieją przechodzić przez takie coś w ogóle. Chyba nie powinni i nie, nie potrafią. To jest dobrze akurat, bo tak, bo no tutaj jest coś takiego, co on może zeskanować oczywiście, dobra.
Sprawdźmy to.
Przyjacielu, nigdy nie rezygnowałem z pogoni za wiedzą.
On tutaj był? Wow. Dziwne, naprawdę dziwne, że on tutaj był, bo jeżeli tutaj był, to albo to był ten, który zniszczył, albo nie wiem, naprawdę. Hmm. Ciekawe, naprawdę. Jest teraz taka ciekawa akcja, że mega, naprawdę.
Stało się tu coś okropnego. Wielka rzeź. Zabili swoich, bo obiecano im władzę.
Tajemnicze i mroczne, tak. Tajemnicze i mroczne po prostu. Ten odcinek będzie w sumie mniej trochę zmontowany, bo jednak tutaj się dużo dzieje. Wszystko jest tutaj bardzo ważne według mnie.
Cal Kestis.
Malicos.
Witaj w domu. Chcesz zacząć szkolenie? Co w tych ruinach tak nęci, że ryzykujesz?
Też mogę o to spytać.
Drzemie w nich potęga, będąca poza wiedzą Jedi. Ja ją kontroluję.
Czekajcie chwilę, zastopuję, bo tu w sumie Discord jest niewyłączony, taki not profesjonalny youtuber, więc zaraz tam wracam, więc elo elo. Dobra, już jestem, sorry za ten not profesjonalizm, ale no ostatnio byłem na Discordzie.
Proponuję ci to samo.
Nic nie rozumiesz. Nie obchodzi mnie potęga. Chcę odbudować zakon.
Odbudować zakon Jedi? Ty biedny głupcze. To koniec! Jedi upadli na długo przed czystką. Spętani tradycją. Ogłuszeni dawną chwałą. Zaślepieni wieczną wojną.
Możliwe. Ale to nie koniec, Malicos. To nasza szansa. Czegoś się nauczyć. Naprawić wszystkie nasze błędy.
Jedi i nauka. Nie ma dla nich jutra. Jak możesz tego nie widzieć? Czas na coś nowego. Ty i ja. Zbudujemy coś innego. Coś lepszego.
Nie.
Więc Dathomira będzie twoim grobem.
O shit. Ała, ała.
Uniki cię nie uratują. Jesteś żałosny.
No nie, no chyba coś cię po porąbało. No kurde, no. No kurwa, no. Kurwa, kiedyś to było. Za czasów dziewiątej siostry.
Widzisz, padawanie? Jestem skupiony.
I masz nierówno pod sufitem.
Kurwa, serio? Kurwa, kurwa, kurwa. Żeby nie było, ja mówię kurwa, a nie kur... No wiecie, o co chodzi.
No dalej! A, szybki jesteś.
No nie. To jest dramat.
Bywało gorzej.
Serio, on ma tak dużo życia? Jezu.
Za wolno. Zupełnie bezużyteczny.
Hmm. To jest chyba jedyny sposób, jak można go pokonać.
Nie pokonasz mnie!
Ta? O Jezu.
Uniki cię nie uratują.
No fajnie, ale wiesz. No nie.
Tutaj, mały.
Dobra, nice. Pozwoli mi się wyleczyć.
No dalej! Mój umysł jest czujny. Nikt mnie nie zatrzyma.
No ty, no ja nie wiem. Kurde, udało mu się. Najlepiej to po prostu e, ten pasek zbić, jak on będzie przy ścianie.
A, szybki jesteś.
Bo jeżeli będzie przy ścianie, to pozwoli nam to e, po prostu najwięcej mu obrażeń zadać, jako najwięcej razy uderzyć.
Jesteś żałosny.
Fuck. No, skocz do mnie.
No dalej!
No, siema, siema. Kurde, serio to użyłem. Nie chciałem tego.
Zupełnie bezużyteczny.
Góra!
Mhm.
Tylko tchórze uciekają.
No to czemu uciekasz? W sumie to ty byś najwięcej uciekał tu. Znaczy podczas tej walki ty chyba najwięcej uciekałeś, bo teraz widzisz? To jest też ucieczka.
Jesteś żałosny. Udało ci się.
O nie.
Za wolno. Dalej!
Jezu, ja jestem w to słaby. Znowu będę musiał na e, poziom niżej.
Zabij mnie, jeśli się ośmielisz.
Spróbuj jeszcze raz to zrobić. Tylko tchórze uciekają. <laughs> No dalej!
Dobra, nice. Kurde. No nie. To będzie trudny pojedynek, jest bardzo trudny pojedynek.
No dalej!
Ho, ho, ho. Cała połowa H P, a ja już mam poniżej połowy z życia straconego.
Jesteś zbyt wolny. A, szybki jesteś.
Ty też, jak na starego dziadka. O kurwa, jakie on kombosy wali.
Bidi, z tym!
Kurwa, nie.
Przyzwoita obrona. Walcz ze mną!
Dobra, nice, udało nam się wyleczyć, ale już nie mam prawie życia. Kurde. Nie, ja zaraz naprawdę... Nie, ja zaraz jak teraz zginę, to, to ja ustawiam na poziom łatwiejszy.
Uniki cię nie uratują. Uderz porządnie albo zgin.
Znaczy o, o jeden poziom łatwiejszy, bo mówię, ja mógłbym grać wszystko na najprostszym, ale jednak chciałem troszeczkę wyzwania dać sobie i w ogóle jako gracz, ale tak to jako youtuber taki mniejszy, kurde, ale jednak
No dalej!
to jednak chcę, żebyście mieli nawet spoczko wideo. Fuck, serio, jak ja to zdałniłem.
Nikt mnie nie zatrzyma.
O, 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 jest jakaś animacja.
A ja myślałem, że do mnie dołączysz! Gin, Jedi!
Nie masz praw do Dathomiry. Nie masz praw do naszej magii.
Wstań, Kalukestisie! Jeszcze żyjesz!
No nie. Też wolałem umrzeć. No nie, i teraz ile mam życia? No pewnie, no. Bo why not?
Zwlekasz tylko nieuniknione.
I co, jeszcze dwa razy tyle mam, tak?
Tylko tchórze uciekają.
Ej, X D nadal mam pokazane. No kurde, no. Jest pokazane, że niby mam... Nie, ja już ja nie żyję po prostu. Kurde, no. Ale zbagowało mi się, ja nadal klikałem alt. Fuck. No nie. Od kiedy ja muszę? Pewnie od samego początku, tak? Kurde. No trochę jest przypał. No troszeczkę jest przypał, no jest trochę. Dobra, robimy tak. O, nawet jest trochę o nim. E, rozgrywka. I teraz dajemy na rycerz Jedi, bo, znaczy rycerz Jedi, ponieważ e, jest to fajne, jako to jest, nie jest bardzo fajne, ale na pewno jest to fajne dla, dla mnie, jeżeli po prostu nie chcę dłuższego, zbyt długiego odcinka e, i chcę po prostu to przejść jako, mógłbym się męczyć e, dla siebie, to ja bym się męczył, co nie, ale żeby to było jednak troszeczkę e, bardziej mm, po prostu, jakby to powiedzieć, kurde, żeby po prostu było to szybciej zrobione, tak bardziej e, elegancko, kurde, nie wiem. Wiecie, o co mi chodzi, po prostu żeby zrobić lep-, żeby było po prostu lepsze, tak? To chcę, żeby to było ładniej to wyglądało, o, eleganckie, o, o to mi chodziło.
Pokonaj mnie!
No. I wiecie co? Zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy tak, ja do połowy życia, kiedy powinna być cutscenka, jeżeli nie będzie cutscenki, no to mniej więcej przy połowie życia też za, zapauzuję i wezmę sobie wznowię, więc e, widzimy się po prostu za, za chwilę po prostu. Dobra, jest mniej więcej połowa, więc wracam. Kurwa, o Jezu, znowu przeklnąłem, Jezu. Już przepraszam, stary, już nie będę, ale próbowałem znowu odbić ten pocisk i znowu mi się nie udało.
Nikt mnie nie zatrzyma.
Już nie będę przeklinać, obiecuję.
No dalej! Szczęśliwy traf!
Skill. Dobra, jest mniej więcej połowa, nad już połowa.
Tylko tchórze uciekają.
Idzie mi według mnie bardzo dobrze.
Zupełnie bezużyteczny.
Na pewno lepiej niż wtedy. Nie, nie wiem jak stary, jak to mam zrobić. Jak mam odbijać te pociski.
Bezwartościowy Jedi.
Tak, zużyłem. Mój, y, ogólnie to mniej więcej już wiem, jakie on ma ataki.
I kiedy co on wykonuje.
Przyzwoita obrona.
I mniej więcej wiem, jak atakować tak, żeby było git. Więc... No, trochę mi nie pykło.
Bywało gorzej.
Jego twarz była bezcenna. Dobra, jest git. Uh. Co? Jak się on, on tepnął? No kurde, no tak, od razu. No od razu, wszystkim naraz. No nie. Jezu Chryste. Kurde, w mol. Jezu Chryste, i teraz to jest naprawdę dosyć trudno. Nawet na takim poziomie jest dosyć trudno. No nie. Dobra, udało się. Jezu Chryste. Dobra, nice. O Jezu.
Bywało gorzej.
No chyba two, twoja mama.
Mój umysł jest czujny.
No kurde, on jeszcze tak odpycha. Ej, Jezu, serio, ja jestem taki słaby w to wszystko, że ja nawet pewnie na tym najłatwiejszym trybie, co nie, będę lamić. Bym lamił, jakbym grał nawet na tym najłatwiejszym trybie.
Jesteś zbyt wolny.
No kurde, co ty robisz, typie? No fajnie, doskonale. Nie.
Mm-hmm. Nie lubię go.
Cofnij się, Jedi! Odwlekasz tylko nieuniknione.
No fajnie, tylko ja nie lubię go.
Widzisz, padawanie? Jestem skupiony.
No fajnie, wiesz.
Mały, pomóż!
X D.
Nikt mnie nie zatrzyma. To nic takiego.
Tu już jestem prawie. No ale mam mało życia teraz. No nie, nie, no kurde. Czemu? Dobra. Zabij mnie po prostu, ja jestem w to po prostu lamusiarzem. Jezu Chryste. No ja pierdzielę. Czemu ja jestem w to taki słaby? Jezu Chryste. Fuck. To chyba na tym etapie muszę was pożegnać, bo ja tego autentycznie tego nie zrobię. No tą chwilę nie, bo muszę s-, bo muszę sobie jeszcze... Nie, kurde, ja już jestem załamany. Więc zobaczycie to dopiero w następnym odcinku. Dzisiaj już tak się dużo zadziało. Spotkaliśmy mistrza i mamy sojusz z tą, tą siostrą nocy. Kurde, no jest słabo. Nie umiem grać, no ale cóż. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, dokładnie pojutrze dla was, dla mnie jutro. Więc elo, no do zobaczyska w sumie, więc do usłyszenia. Pa.